Cześć! Dziś witam Was w kolejnym filmie z przepisem na dynię i jesteśmy przed Thanksgiving, przed świętem Dziękczynienia amerykańskim akurat, bo to kanadyjskie było już jakiś czas temu. No więc na tapet wchodzi dynia i teraz, znaczy ja mam wrażenie, że w Ameryce oprócz przesłodzonego pumpkin spice latte ze Starbucksa dynia służy głównie do ozdoby, bo na Święto Dziękczynienia je się raczej kukurydzę i ziemniaki z takich mącznych warzyw. Tutaj chcę Wam zaproponować pudding albo jakieś puree, jak zwał, tak zwał. Ja miałam średniej wielkości dynię, oczywiście upiekłam ją w piekarniku, przepis znajdziecie na moim kanale, wyświetli Wam się gdzieś tutaj i też podlinkuję go na dole, więc nie będę już pokazywała, jak upiec dynię. Wyciągnęłam z niej środek i nie obierałam jej. Wrzuciłam ją do blendera kielichowego i zmiksowałam razem ze szklanką maślanki. Do tego dodałam pół kostki chudego białego sera i to było około 120 gramów. Pieprz, sól i wszystko wymieszałam już dokładnie łyżką. Dodałam też proszek do pieczenia i mąkę, to możecie, nie musicie tego dodać. Jeżeli dodacie tego więcej, możecie placuszki usmażyć z tego puree. Ja natomiast wrzuciłam je do naczynia żaroodpornego i zapiekłam. Wystarczy dosłownie chwilę, ale im dłużej, to wiadomo, że zrobi się bardziej chrupiąca skorupka na górze. Jeśli nałożycie to na świeżo, no to będziecie mieć to w konsystencji takich potłuczonych ziemniaków. Natomiast jeśli poczekacie i to ostygnie, zrobi Wam się bardziej konsystencja do krojenia. Do tego zrobiłam sos grzybowy, jak możecie zobaczyć, czyli podsmażyłam cebulę, czosnek standardowo. Miałam świeże pieczarki i mrożone prawdziwki, które zbierałam w tym roku. Wszystko dość długo smażyłam na maśle pomieszanym z olejem. No i taki to był obiad. <laughs> Więc jeśli lubicie dynię tak jak ja, to zapraszam Was i choć w Polsce przecież nie obchodzi się Święta Dziękczynienia, to jest to bardzo dobra potrawa, żeby zjeść ją jesienią. A jak dodacie przypraw korzennych, imbiru czy czegoś na ostro do środka, to na pewno na zimowe czy późno jesienne, tak jak teraz, obiady czy kolacje, sprawdzi się idealnie. Życzę Wam smacznego i zapraszam na pozostałe moje filmy. Pozdrawiam. To wszystko na dzisiaj. <laughs> Zapraszam do zostawiania mi łapek w górę i zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Dzięki. Cześć.